Cześć, to są Zugor, dzisiaj będziemy malować sobie. Zostawcie łapkę w górę, jak będę ładnie rysować, czyli nie będę ładnie rysować, bo nie umiem rysować nawet. Więc zróbmy łódkę na wodzie. Trzeba tutaj rozegrać taktycznie. Kurde, mogę? Trzeba taktycznie, żeby ludzie tutaj... Mogę to jakoś by the way wypełnić, czy nie mogę tego wypełnić? Nie wiem, nie jestem pewny, więc... Później sobie tego poszukam najwyżej, ale na razie sobie tak zróbmy. Myślę, że będzie w miarę git. 2 minuty? Co tak mało? Dobra, tych końcówek nie powinno być widać, ale no, czekaj, brązowy muszę jakoś zrobić sobie. To jest brązowy? Chyba tak, jakoś tak mniej więcej. Dobra, jak zrobić jakąś łódkę? Ja nie umiem robić łódki, by the way. Nie, dobra, mogę to jakoś skasować? Dobra, nie. Dobra, mogę. Chcę prostą linię zrobić. O, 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 dobra. Dobra. O mój Boże, ale to jest tragiczne. Dobra. Ale co to jest? A. Nie, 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 nie. Przecież ja to będę 100 lat robił. Nie ma opcji nawet. Dobra. Teraz żagiel tutaj, prostą linię chcę zrobić. Dobra. Teraz biały bym sobie wziął. Jakiś taki najbardziej biały. Dobra, jest biały. I teraz... A w sumie wezmę jeszcze to. Tak. I to wypełnimy sobie. Ojej, oj. Dobra, jest git. Jest, nie no, jest tragicznie, nie oszukujmy się, ale dobra. Idę zagrać w piłkę. Jest tragicznie, ale ciekawe, czy ktoś narysuje miasto. Beka by była. Jakby ktoś łódź narysował mi jako miasto. To nie można, o kurde, jak to gdzie to poleciało, no. Chodź tutaj, no. Dawaj, co ty robisz? Mogę to jakoś... Co się dzieje, no? A, okej. No nie, bo zaraz sobie samobuja sobie strzelę zaraz, no. Dobra, oceniamy. Co to jest?
Okej. Jakby... Nie wiem, co to jest. Wolę nie wiedzieć, ale okej. Jezus Maria, co to za łódka jakaś dziwna, nie wiem, dwa może być, przynajmniej przypomina jakkolwiek łódkę. Aha. Ciekawe. Co to jest niby? Co tu się odwala? A dam 3, bo czemu nie? Będę do kogoś miły chociaż. Niech ma, niech wygra chociaż. Co to jest? Dobra, 2, jest nawet. Dobra, 3 niech ma też. Jakkolwiek to wygląda. O, no moje, szczerze? Nie wygląda jakoś tragicznie według mnie. Tylko ten żagiel trochę zrypałem, taki malutki jest. Więc no. Ale dobra. Ja nie będę ostatni. Tutaj 2. Jest spoko, ale bez kolorów, więc dam 2 tutaj. Jak się nie zgadzacie, to napiszcie w komentarzach, ale tutaj surowy jestem, no nie oszukujmy się, kurde. Który byłem, by the way? Proszę mi pokazać, chcę wiedzieć. Jak oni mają po 15, to ile ja, kurde, będę mieć? 5? Dobra, 13. A to powinienem być trzeci, no. Miałem tyle samo co on. Czyli byłem tak naprawdę trzeci tak też. Dobra, ty grasz w piłkę, a nie. Dawaj mi tu piłkę tutaj. Nie no, out. Jezu, jak to skręca, co się dzieje? Tam jest tęcza w ogóle, co jest? Możesz nie ten. Czekaj, ja chcę wycelować, poczekaj. Możesz? No serio. Dobra. Smutny? Co? Jak mam narysować smutny? O co wam chodzi? Mogę jakoś kółko zrobić takie idealne? O Jezus Maria. <laughs> Może jednak nie. Jest to takie najbardziej normalne kółko. O mój Boże, dobra, może jednak nie. Dobra, nie ma tragedii. A co kto? A, kto się zrobi to? No okej, to nie. Okej, nawet nie mogę teraz tego zrobić. Dobra, to weźmy biały i wypełnij. Teraz weź ten żółty.
Dobra. Teraz weź największy i to wypełniamy. Bo inaczej się nie da tego wypełnić. Ale nie jestem pewien. Jak da się to wypełnić jakoś, to weź napiszcie w komentarzach, bo tutaj nie wiem. Nie orientuję się. Ale to jest czarny. Mogę do końca. Dobra, czarny. To jest jakieś takie kółko. Dobra. Teraz niebieski. Żeby zrobić jakby płacz. Bo smutny to... Chociaż smutny to mógłbym tak po prostu zrobić minkę smutną. A co zrobimy po prostu smutną minkę? Nie, nie wiem. Nie umiem pisać. Sad. Jest git. Wygrywamy to. Nie no, żartuję. To było tragiczne. Początkujące. Jestem początkujący. Chociaż nie, ja jestem amator, bo mam... Że czegoś nie rozumiem, ale jestem chyba amatorem. Dobra, trzeba strzelić gola, bo tutaj... Chociaż mogę coś ten... Chyba nie, tyle starczy. Co ja mam jeszcze tutaj dorysować, nie wiem. Jest git, mi się wydaje. Bo jeszcze Bobux tutaj nie mam. A nawet nie wiem, przyda mi się to w sumie. W ogóle same tutaj tepnęło. Wracaj na boisko tam. Anker Messi, Anker Messi, Anker Messi. Gol, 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 gol. Dobra. Ja się po co tutaj w tą piłkę, a nie jakieś malowanie. O kurde, serio. Wracaj tu. Teraz oceniamy znowu. Zobaczymy, jak tutaj ludzie... O Jezus. Ale spoko, szczerze w sumie. Nawet spoko, takie w miarę realistyczne, takie kontury porobione. No. Nie żebym był jakimś ekspertem, ale... Bo ja malowanie i rysowanie ogólnie to tragiczne jest, jak możecie sobie zauważyć, ale dobra. Jezus, co tu się dzieje? Coś normalnie morze zrobił. Płacząc, kurde, co jest?
Ja tutaj surowy jestem, nie oszukujmy się. Kurde. Ciągle dwie gwiazdki albo trzy. No. Surowy jestem. Okej. Rozumiem. O, moje piękne, kurde. Dawajcie kolejne. Chyba, że byłem ostatni. Chyba ostatni byłem. A nie. O kurde, co tu się dzieje? Ty, fajne. Mi się podoba tylko, co zrobi ta kropka, by the way. Nie wiem, dobra. Dawajcie już wyniki. Pewnie to wygra, mi się wydaje. Albo tam to. No. Serio? Który byłem? Serio ostatni? Nie znają się, kurde. Dobra, dawaj tutaj piłkę mi tu. Pałka podkręcona leci do bramki od razu. No prawie. Chodź tu. Mogę? Dobra. Już jest jakieś, nie wiem, 7-0. O, jeszcze raz strzeliłem. Let's go. Deser. Okej, jak mam zrobić kurde deser niby? A ja sobie jakby tak zrobić stół i na tym jakieś ciasto. Kurde. Weźmy biały, zróbmy to na biały. Żeby to było białe. Dobra, jest białe. I teraz... Ha, ja bym, kurde, nie wiem, jak to zrobić. Bo mam wizję jakby, jak to zrobić, ale nie jestem wystarczająco dobry w tym, żeby to zrobić, także trochę za grube. Nie wiem, takie chyba starczy. Dobra. Dobra, walić to. Bo ja mam wizję jakby. Tutaj nie wiem, jak to zrobić. Jezu, jak daleko. Dobra. Dobra, <laughs> haha. Nie, dobra, po prostu zrobię perspektywę z góry. Ale to będzie tak średnio wyglądać, mi się wydaje. Wolałbym wziął taki kolor bardziej. To wypełnię jakoś. Tylko ja tego tutaj tak nie zrobię idealnie. Czyli dobra, walić te kontury tu. Nie chce mi się.
No dobra, co to nie, dobra. Ja już się chyba poddaję, tu nie ma opcji, żebym jakkolwiek to wygrał. Co tu się stało z tym w ogóle? Dawaj czerwony tu mi. Jakieś wisieneczki tutaj. Cokolwiek, nie wiem. Oj, oj. Nie, nie wiem. Co to jest w ogóle? Wy tam bekę ściśniecie, nie ma opcji, że nie. To jest jakaś tragedia, co to jest w ogóle? Nie no. Kurde, weź mi to pokaż. Nie no, co to jest w ogóle? Dobra, tyle. Nie umiem rysować po prostu. Dobra, proszę mnie nie wyzywać. Po prostu nie umiem rysować, okej. Kolejny gol oczywiście. Okej. O, o. No i to jest już ładniejsze ode mnie. Od mojego. Kurde. Nie no, poddaję się. Przecież jak ja wygram, to przecież jakby... Jak nie będę ostatni, to będzie jakiś cud największy. Już na... To jest lepsze. Nie wiem, czuję się oszukany. Co to jest? Ej, nawet. No, pan... Jak to wygląda, no? Przecież to wygląda jak jakiś ser spleśniały. Nie no. Co wy robicie? Czemu wy kaktusy robicie? Halo, halo. No. No, to znaczy, oczywiście, że ostatni, no to się nie dziwię akurat. Dobra, jeszcze jedno chyba zrobimy. Żeby się odkuć. Bo dwa razy ostatni byłem, to żeby się odkuć jakkolwiek. Bo nie wiem. Trzeba się odkuć. Trzeba, kurde, wygrać.
Nie skręcaj, no tak idealnie było, no. Chodź tutaj. Dawaj, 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 dawaj. Gdzie to leci, no. Nawet w piłkę nie jestem słaby, dobra. Boże Narodzenie, nie, dobra, ja się poddaję chyba. Ja się poddaję, nie ma opcji. Dobra, robimy tak, trzeba... Wezmę żółty, żeby zrobić piasek jakby, czy tam cokolwiek. Co się dzieje? Takie coś, teraz największe, malujemy. Fajnie, fajnie. Dobra, jest fenomenalnie, teraz brązowy trzeba. Jest i brązowy. Teraz jak to kurde zrobić? Coś takiego. Coś takiego. Nie wiem, co ja robię. Przecież co tu się dzieje w ogóle? Ja jestem tragiczny. Możecie ocenić moje umiejętności rysowania w komentarzach. Także no, ale ja jeszcze muszę te ludki jakoś narysować, przecież mi się nie chce. Jak ja mam to kurde zrobić? Nie wiem, zróbmy takie coś. Trochę to zmniejszę. Wiem, przepiękne to jest. Tutaj dziecko trzeba jakoś... A, różowe dziecko. Kurde będzie. O, lepsze, lepiej. Jakoś coś takiego. Różowe dziecko robimy. Kurde. No co to jest w ogóle? Przecież to nawet nie wygląda jak nic. Pampers, kurde. Teraz proszę, poproszę czarny, jakieś oczy, cokolwiek. Jakąś buzię. Nie wiem, kurde, co jeszcze tutaj. Przecież tu już mi się nawet nic nie zmieści.
Nie, dobra. Wy mnie tam tak wyzywacie teraz. Kurde, że ja nie potrafię rysować. Ale ja to wiem. Więc nie musicie mi tego pisać nawet. Szczerze, to naprawdę nagrywam to tylko po to, żebyście się pośmiali jakkolwiek. Nie muszę koniec czasu tym nawet. Nie ma opcji nawet. Co tu się stało? Nie, dobra. Nie będę mieli twarzy. Nieważne. Co to jest? A, że choinka. Dobra, dobra. Dobra, dwa tam. Niech będzie. Ciekawe, czy wszyscy będą mieli choinki, by the way. Chyba tak. No ta lepsza. Chyba wszyscy będą mieli choinki. O, prezencik, ej, fajny prezencik. Nawet. Ciekawe, czy ktoś zrobi to samo co ja, że ten. No, patrzcie, jaki piękny, kurde. Nawet nikt nie wie, co to jest nawet. Pewnie. Zresztą to nie wygląda jak nic. Kurde. Nie ma opcji. Znowu będę ostatni. Bo jakieś tematy słabe mi daje, kurde, jakby było, nie wiem, piłka, to też bym w sumie piłka nożna. To by, kurde, Lewandowskiego zrobił jakiegoś patyka czy patyczaka, nie wiem, kurde. Nie ma opcji. Kto by się spodziewał? No. Dobra, nie wiem, tu zakończę ten odcinek. Jestem tragiczny w rysowaniu, nie oszukujmy się. Subskrybujcie kanał, chcecie więcej filmów. No i co? Cześć!